Dzień dobry, witam się z wami już w Holandii. Słuchajcie, jest hardcore. Jest ciężko, żeby tak jakby wrócić znowu na, do takich, na takie pełne obroty. Bliźniaki się strasznie odzwyczaili do, wiecie, tego kojca tutaj, w którym się zawsze bawią. Mamy nowy, ten, który kupiliśmy w Polsce, bo tamten rozwalili, już mówiłam. E, wiecie, w Polsce cały czas się ich nosiło, ciocie, wujki, babcie, dziadki i tak dalej. Teraz jest ciężko, żeby ich przyzwyczaić do tego, że ich po prostu już nie będzie się nosić tak, jak nosiło się w Polsce. No i co, i dzisiaj mamy fajną pogodę w Holandii, więc chcemy to wykorzystać. Colin dziś kończy o dwunastej piętnaście. Odbiorę go ze szkoły, moja mama przyjedzie i jedziemy nad morze. I jedziemy nad morze na jakiś lunch, pospacerować na plażę troszkę, wiecie, tak żeby spędzić miło czas, żeby wyjść z domu po prostu. A kto tu idzie? Lianek? No chodź! Lianuś, chodź! Oj, zderzenie z wózkiem. Wypuściłam ich na chwilę. Odebrałam Kolinka ze szkoły. Jak dzisiaj było w szkole? Cieszę się. A tu Milanek. Milanek jest dużo bardziej ostrożny. Ej, daj, bo się poślizgniesz. Do kosza, Kolinku, nie ma. Nie, Kolinku, już jesteś duży. Kolin, już jesteś duży, możesz wyrzucić sam do kosza.
Nienawidzę cię już.
Ej. Babcia zaraz przyjdzie do nas. Idzie, idzie, idzie. Chodź.
Hej!
Kto przyszedł?
No dzień dobry!
Babcia?
Babcia!
Dzień dobry, cześć kochanie!
Babi.
Ty wiedziałeś, że to ja twoje...
No skąd babcia wiedziała, że to ty?
Cześć skarbie! Cześć! A i ty, a ty tam jesteś?
Też jest.
Chodź tu szybko!
Mimrol.
Chodź tu szybko!
Mimrol.
Cześć, cześć, cześć.
Chodź, Miluś.
No chodź tu szybciutko, cześć skarbeczko.
Chodź. Chodź, kotku. Chodź. Chodź. Gdzie idziesz?
No co moja chudzinko? Co dej?
Dej!
Co dej? Nie ma tu dziś babcia dej.
Dej! Jak Lian jak coś chce, to mówi dej!
Dej?
Dej!
No chodź.
No dej!
No chodź. Mała moja kruszynko, chudziutko.
Milan, a ty co tam kombinujesz?
Milanek, chodź tu do babci szybko.
Co tam kombinujesz, co?
Miluś, chodź szybko do babci.
Hej, jesteśmy w restauracji. Nie wzięłam aparatu, nagrywam telefonem.
Bardzo blisko w restauracji.
Coś mi tu chodzi po... Co zamówiłeś, Colin?
Nic. Tylko ice tea.
Zamówił iced tea i panekuk jest. Naleśniczki. Ej, mama. Mama.
Mamy kukę.
Mamo, mówiłam ci, że to nie był dobry pomysł. Moja mama myślała, fajnie, pójdziemy sobie na lunch, spędzimy miło czas.
Idziemy. Pójdziemy. Idziemy sobie.
A później pójdziemy jeszcze na plażę, ale jeszcze tą plażę przemyślimy, co?
Nie,
Mama.
To ja go wezmę, ja, ja go wezmę.
dobra.
Nie! Ja też chcę iść, mama. Tak, mama sobie Colina weźmie, a mnie zostawi samą.
Na plaży na pewno nie idzie, bo będzie strasznie mi gorąco.
Trudno jest lato.
Mamo, chciałaś pokazać?
Ile ciastka dają w Holandii do kawy?
Ile ciastka dają w Holandii do kawy? A tyle.
No i dlatego są samodzielce, nie?
<laughs> Mamo.
Masz, zjedz se to, masz.
Dzicz.
Masz.
No.
Masz. A nie umie tego złapać. To jakaś tragedia, nie?
Mamo. Mamo, opanuj się. Ja mam ciastko, kupiłam do kawy w domu. Sobie zjesz.
Co na weekend upiekę.
Mama, mama piankę se zje.
Przestraszyłem tak.
Śmietankę.
Mm, chcesz? Ale dobra.
Ej, co to jest?
Chcesz? Śmietana, bita śmietana.
O, nie lubię.
Hmm? Dobre!
A się boi.
On się boi jeść.
No takie
Mm.
gorące.
No naleśniczki zawsze są gorące. Ja mam krokieciki standardowo, mama ma sałatę. A chłopaki co mają? Chlebek. Dzień dobry. Wczoraj wam nagrywałam. Mieliśmy jechać nad morze, były piękne plany. Koniec końców pojechaliśmy, znaczy się poszliśmy tylko do restauracji zjeść lunch. I po lunchu stwierdziliśmy, że jednak lepiej będzie, jak zostaniemy w domu. W dzisiejszym vlogu chciałabym wam opowiedzieć, mm, co zauważyłam, jakie skoki rozwojowe. Dawno takiego filmiku nie było na moim kanale, takiego update nie było e, właśnie rozwojowego bliźniaków. Bliźniaki mają aktualnie piętnaście miesięcy e, i po prostu w tym vlogu, w tym vlogu będę wam opowiadać, co zauważyłam, jakie skoki rozwojowe e, i jak to na dzień dzisiejszy u nas wygląda. Dzisiaj w ogóle w takiej bardziej naturalnej odsłonie, nie mam sztucznych rzęs, bo sobie je ściągnęłam, zamówiłam serum do rzęs i pod koniec tego miesiąca jadę na lifting rzęs, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Nie wiem, mam ochotę po prostu, żeby być taka bardziej naturalna, bo wiecie, teraz te włosy um, robią ze mnie taką sztuczną lalę, mam wrażenie. W sensie są piękne, jestem bardzo zadowolona i tak dalej, ale wiecie, sztuczne, doczepiane włosy, sztuczne rzęsy, może być tego troszkę za dużo. Chciałam po prostu zrobić krok w tył i ściągnęłam sobie rzęsy. Przyznam szczerze, czuję się dziwnie, czuję się łyso i nie wiem, mam wrażenie, że wyglądam starzej.
Ale wydaje mi się, że to po prostu kwestia przyzwyczajenia i że jak zrobię ten lifting, to będzie zupełnie inaczej. Gdzie ty wychodzisz? A co byś chciał? Co byś chciał? Owocki będziemy robić teraz, dobra? Dobra, ja sobie tutaj troszkę muszę ogarnąć kuchnię, posprzątać i będę robić lunch dla mm, bobasów. E, lunch, no lunch, jak lunch, przekąskę taką owocową po prostu. Syr na kółkach. Byliśmy trzy tygodnie na wakacjach i trzy, przez trzy tygodnie naprawdę mieliśmy labę, taką totalną labę. Eee, plus tydzień jeszcze w Chorwacji bez bliźniaków, w Polsce tak samo cały czas, wiecie, gdzieś jeździliśmy, um, więc no naprawdę mieliśmy pełny luz. I teraz, wiecie, znowu jesteśmy sami. Wiadomo, są tutaj moi rodzice, ale, ale moi rodzice też pracują i tak dalej, także nie siedzą u nas e, ciągle i, i nie przyjeżdżają codziennie. Um, widzimy się praktycznie, widzimy się tak właściwie tylko w niedzielę na obiedzie i co jakiś czas, nie wiem, jak chcemy gdzieś wyskoczyć ze Sławkiem, to wiadomo, mogę tam napisać do taty czy do mamy, um, czy by mieli ochotę e, i czas na to, żeby przyjść na godzinkę, dwie. E, no i kurczę, teraz wiecie, jesteśmy tak jakby przysłowiowo sami i no, żeby teraz wejść na te takie pełne obroty, no to trzeba się troszkę przyzwyczaić i... I nie jest to łatwe, powiem Wam, ale damy radę jak zawsze. W ogóle Colin też ma w przyszłym miesiącu urodziny, siedemnastego października Colin skończy pięć lat. Wymyśliliśmy naprawdę mega niespodziankę dla niego. E, chcemy jechać w piątek osiemnastego października w pewne miejsce na jedną noc i na cały dzień też właśnie. Ja myślę, że on oszaleje. Jest to piękne, magiczne miejsce i wydaje mi się, że marzenie każdego dziecka, jeżeli o tym miejscu wie. No i nie mogę się doczekać. I też właśnie moi rodzice zostają z bliźniakami na tą jedną noc i na jeden dzień, żebyśmy właśnie mogli wziąć Colina sami, wiecie, żeby spędzić z nim ten czas, żeby, żeby on się, wiecie, czuł taki ważny i żeby miał naprawdę super urodzinowy dzień i super noc, bo też będziemy spać w fajnym miejscu. Możecie pisać w komentarzach, co myślicie, gdzie zabieramy Colina. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was zgadnie. Mama da coś dobrego. O, dam, dam, tak! Damy, damy. Pierwszy musimy umyć. Dobra, zrobiłam tylko kilka na spróbowanie. Ja myślę, że oni tego nie zjedzą. Wiecie dlaczego? Bo ta skórka im chyba nie będzie odpowiadać. Coś mi się wydaje. No, Lianek, daj dyda. Daj ditka. Daj ditka.
No am am? Am am? Daj dytka. Coś ci tu wisi, gościu. No am am, spróbuj. No ty też. Ty też, proszę. O! Spadł ci jeden. Am am? No spróbuj, jakie dobre. No co to jest? Mm. I co, chłopaki? Co myślicie? No, ale pierwszy zjedz jedno, to ci potem więcej dam. No, co myślisz? Musisz gryźć. Musisz gryźć ząbkami. Już mają po dwanaście zębów. Sześć u góry, sześć na dole. Co, dobre? Miluś? Lianek, a ty co? Nie, nie smakuje? Mm? Dać ci więcej? Masz. Proszę. Proszę, skarbie. A tobie smakuje, tak? O, to Milan to wszystko zje. Jeśli chodzi o jedzenie, to z Milanem nie ma najmniejszego problemu, bo w ogóle Milan jest też taki bardziej zmasowany niż Lian i no Milan po prostu lubi sobie pojeść, o. <laughs> Nieważne co, byle dostanie pojeść. A Lianek już jest bardziej taki wymyślaty i też jest taki drobniejszy. No, zaczynają mieć swoje takie charakterki. Jeśli chodzi o rozwój, taki skok rozwojowy, to zauważyłam, że właśnie zaczynają sobie sami jeść. Nawet już próbujemy widelcem i też już kilka razy udało im się, wiecie, nabić na widelec i, i wsadzić sobie do buzi. Bardzo im się to podoba. Zaczęliśmy jeść właśnie wszyscy tam przy stole, odsuwam stół i tam dokładam te siedzonka do stołu i jemy sobie wspólne obiady i widzę, że oni są bardziej zainteresowani, naśladują nas, wiecie, tym widelcem i tak dalej, także no to jest taki jeden z większych skoków rozwojowych, jakie zauważyłam teraz w piętnastym miesiącu. Nie muszę już wszystkiego blendować, wiadomo, robię im jeszcze zupki, dzisiaj też będę im robić zupkę właśnie blendowaną, ale też do obiadu dam im warzywa jakieś gotowane, nie wiem, na przykład marchewka, kalafior i tak dalej, żeby sobie mogli z nami posiedzieć i, i coś zjeść. I co? I, i no i oczywiście też jeden z takich największych skoków rozwojowych to jest to, że zaczęli chodzić chłopaki. Lian zaczął chodzić co prawda nieco szybciej, Milan teraz od kilku dni zaczyna już też tak fajnie sobie chodzić. Co? Skończyło się? Ty zja- A ty nie zjadłeś? Ty nie zjadłeś, tu jest. Czemu to jest w ogóle zielone?
I damy jeszcze bananka. No dam, proszę skarbie, bananek. Może ci będzie bardziej smakować bananek, co? I tobie też damy bananka, proszę. Jak zjecie, to mamusia da więcej, tak? Jest bananek pyszny. Oj. No, no, tak to wygląda właśnie. Nauka jedzenia e, samodzielnie. Większość ląduje na ziemi, ale i tak dobrze im idzie. No gdzieś trzeba zacząć, jakoś trzeba popróbować, to im się wyślizguje, no wiadomo. Jakoś trzeba popróbować, więc no... No tak to na początku niestety wygląda, ale co za problem wziąć i to posprzątać, dwie minuty roboty, a dziecko przy, przy okazji i ma frajdę i wiecie, nauczy się samodzielnie jeść, także super. No pięknie, kotku. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, skarbie. Brawo, brawo. Ślicznotek. No i co? I co było? No te? Co to jest? Kamera? A ty co kiwasz głową? Milan, nie, nie, nie? Nie, nie, nie? Jeszcze więcej mam ci dać? Proszę bardzo. A może widelczyk ci dam, co? Widelczykiem sobie pojesz? O! Super zabawa, co? <laughs> Mega zabawa, no. Spadło? Dasz radę? Nie, poleciała niestety. Niestety poleciała! Cześć! <laughs> Cześć! Up, znowu. <laughs> Hejo! Nie atakuj mamy! I teraz tak, wiecie, pomamlali sobie troszkę tych owocków. Większość, jak mówiłam, wylądowała na ziemi, ale zawsze coś gdzieś tam zjedzą. Teraz dałam im jeszcze taką bułkę. To jest taka bułka maślana z rodzynkami. Bardzo e, polubili ostatnio. E, I zjadają ze smakiem. No na razie się bawią, <laughs> ale zazwyczaj zjadają ze smakiem. O, Lilman, co ty robisz, gościu? Co to było?
Nie!
To mam ci dać, skarbie. No, także chłopaki będą sobie wcinać bułę, do popicia dostaną wodę. Bardzo lubią wodę, wodę mi piją dużo w ciągu dnia. No i mleko niestety też jeszcze nas nie opuściło w nocy. W nocy bliźniaki bardzo dużo się budzą jeszcze. Nie do samego picia, bo jeśli chodzi o butle w nocy, no to jest tylko jedna. I jeśli chodzi o godzinę, no to o godzinę, no to różnie. Czasami jest to pierwsza, <clears throat> czasami jest to pierwsza, czasami trzecia, czasami czwarta. Ale no bardzo dużo się budzą i, i, i no krzyczą, płaczą i tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi.
Po prostu nie lubią dużo spać. O, takie mam dzieciaczki i muszę się chyba z tym pogodzić. No i tak to na ten moment u nas wygląda. No i też zauważyłam, że bliźniaki mają już takie swoje charakterki. Milan to jest po prostu w stu procentach Colin. On ma taki mocny, silny mm, charakter, taki bardzo wybuchowy, szybko się denerwuje, wiecie, mm, jak czegoś mu nie pozwolę albo wezmę go z miejsca, w którym on chce być, ale w którym na przykład nie może być, bo jest to na przykład niebezpieczne albo coś, no to on aż cały sztywnieje z nerwów, krzyczy, wiecie, ściska mnie i, i tak jakby, wiecie, chce mnie odepchnąć, także on jest bardziej taki mm, charakterny, taki z takim silnym temperamentem, często dokucza też Lianowi, po prostu, wiecie, zamiast się dogadywać, to się biją. No Milan, gdzie ty to tam ciśniesz tak głęboko? No co ty, oddaj mi to, o, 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 właśnie o tym mówię. O tym mówię, proszę bardzo, od razu nerwy. O, i żeby mi zrobić na złość, to teraz weźmie jeszcze więcej, widzicie? On taki właśnie jest. A Lin, i Lian jest bardziej taki spokojny, e, on jest taki cwany lis, Lian, e, sprytny. No Milan, tak się nie robi. Patrzcie, on mi po prostu robi na złość. Milan, no co ty? To nie jest śmieszne. Milan. Patrzcie. No, także widzicie, widzicie teraz na załączonym obrazku, o co mi chodzi. E, dokończę jeszcze. Lian jest bardziej sprytny, cwany, e, szybciej zaczął chodzić, mm, zaczyna, wie, szybciej ogarnia, szybciej ogarnia, wiecie, układanie klocków i tak dalej. On jest taki, że no potrafi się zająć, e, zabawić sam, usiąść grzecznie i tak dalej, a Milan to jest po prostu, to jest po prostu Milan, no, daj. Chcesz mi to dać, czy co? No daj. No fuj! Zobaczcie, tak to wygląda po lunchu. Hop, hop, hop. Jak po wojnie. O, właśnie tak. A co się stało? Co się stało, proszę pana? Co było? Co to za miny? Co to za żale? Krzywda się działa bobaskom, no zobaczcie, jaka krzywda, no tak. Oj, za blisko podchodzisz już. Co kombinujesz? Co kombi... O właśnie, od razu widzicie? Atak. Ale po co to było teraz? Ale po co to było teraz, skarbie? Po co to było? Stoi sobie spokojnie, po co mu dokuczasz? A po co ty się tak puszczasz na tą ziemię? Po co? Zobaczcie, jaki o... dramat, dramat, teatr, po prostu dramat, teatr. Puścił się do tyłu, leci. <laughs> A ten bidulek stoi i nie wie, co się dzieje.
Stoi i nie wie, co tu się wyprawia, mój śliczny chłopczyk. Tak. A ty dalej dramy robisz? Dalej dramy? O, drama, o. Puszcza się do tyłu. Dziecko, rozwalisz sobie głowę, to nie jest śmieszne. Czasami, zobaczcie, zdarzają się też takie momenty, że przez chwilę się razem zabawią. Czekajcie, bo akurat skończyli, ale przed chwilą sobie robili akuku. I też zauważyłam, że coraz bardziej zaczynają tak jakby między sobą, tak jakby zaczynają się komunikować. Wiadomo, po swojemu. No i zobaczcie, o, on się chce przytulić, a Milan go... Halo, halo! I o, bardzo, zobaczcie, Milan, Lian się teraz zdenerwował i chce mu oddać. Nie bijemy się, chłopaki! Chłopaki! Milan! Milan! Ty, ty, ty! Nie wolno! Ty, ty, ty! Tak nie robimy. Ale też wiecie, co zauważyłam? Że Lianek jest spokojny do czasu, aż miarka się tak jakby przebierze i też, wiecie, sobie nie pozwoli. Też zaczyna wtedy krzyczeć i atakuje Milana, żeby mu pokazać, że też sobie nie może pozwalać. Także i jeden, i drugi mają takie swoje mocne charaktery, zauważyłam. Ale Milan po prostu jest taki bardziej, no ma taki większy temperament, a Lian jest po prostu taki spokojniejszy, cwańszy, nie szuka konfliktów, że tak powiem, ale jak Milan zajdzie za daleko, że tak powiem, no to Lian też potrafi się uruchomić i to dość tak konkretnie. Proszę bardzo, co tutaj się dzieje. Jeden gagatek kombinuje przy wózku. Muszę jeszcze pranie ogarnąć, bo z suszarki wyciągnęłam i jeszcze nie, nie, nie zdążyłam ogarnąć. A tu idzie drugi zawodnik. Co robicie, chłopaki, co? Walka o pilot teraz. O, cwaniak! <laughs> I ucieka, o, i od razu ucieka. Uważaj, kotku! Od razu ucieka, bo wie, że Milan by mu zabrał. Albo żeby go zaatakował. Co, zabrał ci pilota? <laughs> Milan, no co ty? To... Boże, ja jestem w szoku, że on takie coś umie podnieść. I zobaczcie, ludzie dziwią się, że ja ich wkładam do tego tutaj boksa mm, z zabawkami i że ich tak, wiecie, nie puszczam, żeby sobie chodzili, bo przecież oni robią naprawdę bardzo niebezpieczne rzeczy tutaj. Milan wchodzi tutaj na to i się buja, tak jakby, wiecie, trzyma się tu rękami i się tak buja. Ostatnio wszedł tutaj na to i tutaj kolanami się tak jakby oparł i tak się bujał. Przecież jakby spadł tutaj na tą podłogę, to ma głowę rozwaloną na milion procent. Jeden idzie w jedną stronę, drugi idzie w drugą stronę. Oni obydwoje mają, wiecie, milion pomysłów, jak chodzą po domu i no dla, ja widzę we wszystkim po prostu zagrożenie dla nich. Dla nich to jest, wiecie, super zabawa, a ja mam panikę w oczach, jak widzę, co oni wyprawiają. Więc naprawdę nie dziwcie się, że oni większość czasu, czasu spędzają w boksie.
Bo ja bym w domu nie mogła zrobić nic. Ja bym nie posprzątała, nie ugotowała, nie zrobiłabym po prostu kompletnie nic. Fuj! Nie. Daj banana. Odaj. Daj mamusi. Daj. No nie uciekaj z bananem, chodź. Lianek. Lianku, daj mamusi bananka. Gdzie idziesz? <laughs> Powoli. Powoli. O, wyłączę sobie muzyczkę. No, widzisz, musisz uważać, kotku. A co ty kombinujesz, Lian? No ty, co ty <laughs> robisz? Chcesz to podnieść? O, i proszę bardzo, dziwicie się, że ich tak nie puszczam, no bo bym się na sekundę odwróciła, to przecież by była tragedia. I jeszcze we dwóch. O. No i nie wolno, nie wolno. Wyobraźcie sobie, co by tutaj było, jak ja bym ich tak na pięć minut zostawiła samych. Nie, ja nawet nie chcę sobie tego wyobrażać tak naprawdę. Chłopaki, co wy robicie? Mhm.
Baba, baba.
Nie, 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 nie. Bam. Bam zrobisz. Chodź, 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 chodź. Hmm. Lepiej to wyłączcie. Siema.
Siema. Wielki, fajny miś.
Jak było w szkole?
Nie fajnie.
Nie?
Nie.
Czemu?
Bo nie. Bo, bo same dzieci mnie biły.
O, dzieci cię biły.
E, no?
Chyba ktoś tu kłamie. Hmm?
No kłamie, bo dzisiaj była je, jakaś jedna trampolina. Y, no i myśleliśmy, bo tam był jakiś znaczek, że nie wolno z butami tam wchodzić.
Mo? No.
I tam była taka ślizgawka, taka mięciutka, wszystko było takie mięciutkie.
Mm? To ekstra.
To było najfajniej.
No to super, to dobrze się bawiłeś dzisiaj w szkole, co?
Ej, a kupisz mi jeszcze y, coś? Pokémon karty.
A co? No co ty?
Proszę jedną kartę.
Colin, przestań.